E, witam Was, moi kochani, w ulubieńcach, ulubieńcach kwietnia. E, zazwyczaj nie mówię na ten temat, że czas zleciał bardzo szybko, e, ale faktycznie ten miesiąc, miesiąc kwietniowy przeleciał mi e, w okamgnieniu e, i bardzo cieszę się z tego powodu, że mamy już maj. E, dziś pogoda w Wielkiej Brytanii, bynajmniej w moim regionie, fantastyczna. E, ja jestem nieziemsko szczęśliwa z tego, że dzień jest słoneczny, bardzo ciepły, e, ponieważ czuję, że jest właśnie taka prawdziwa wiosna. W związku z tym w mojej kosmetyczce, ogólnie nawet i w szafie pojawiło się mnóstwo takich bardziej żywych, kolorowych rzeczy. Wybaczcie, ja sobie sięgnę, jak zawsze. Kochani, chciałam Wam powiedzieć przede wszystkim na początku o lakierach, lakierach do paznokci, które na moich pazurkach występowały bardzo często w tymże miesiącu i w sumie są to takie trzy kolorki, a mianowicie są to dwa kolory z firmy BarryM. Jeden z nich to Papaya, a drugi to Mint Green. Fantastyczne, ja właśnie ten Mint Green mam na pazurkach. No, dla mnie bardzo fajne kolory, bardzo wiosenne, ożywiające naprawdę look, stylizację. I takim lakierem, który też często pojawiał się na moich pazurkach, był lakier z firmy Rimmel, ten sześćdziesiąt sekund. Ja oczywiście, jeśli jesteście w stanie sobie złapać tutaj tą nazwę, to świetnie. Ja jak zawsze wypiszę Wam wszystkie nazwy na dole. On ma taki pędzelek grubszy. Ja do końca nie przepadam za tymi pędzelkami. On jest jeszcze w dodatku taki chyba troszkę, troszkę skośny, niewiele. Tak Wam pokażę tą, ten pędzelek. Natomiast ja jestem zachwycona kolorem lakieru i mnie osobiście bardzo ten kolor odpowiada. Jeśli mówimy o rzeczach takich właśnie kolorowych, to przejdźmy, moi kochani, do ust. Jeśli chodzi o usta, to na moich usteczkach często pojawiały się w tym miesiącu dwa produkty. Dwa produkty, które naprawdę zasługują na uwagę, a mianowicie jest to konturówka z firmy Essence o takiej oto nazwie, jeśli jest to dla Was widoczne. Konturóweczka ta jest naprawdę świetna.
Wybaczcie, tracę głos. <clears throat> Konturówka jest naprawdę fajna, odpowiada mi pod względem koloru, konsystencji, naprawdę jest świetnym produktem. Natomiast takim produktem, tutaj macie swatcha, jeśli chodzi o tą konturówkę. Natomiast jeśli chodzi o drugi produkt, który często na moich ustach występował, jest to taka pomadko, pomadka bardziej przypominająca błyszczyk, ale która naprawdę fajnie na tych ustach się zachowuje. Jest to taka oto pomadeczka z firmy Makeup Academy, czyli tak zwana M U A. Pomadka, która prezentuje się tak. Na usteczkach ona daje taki lekki blask, taką poświatę, ale jest bardzo fajna, nie wysusza i kosztuje tylko jednego funta w Superdrugu. No i dla mnie fajną opcją jest to, że tutaj macie na nakrętce po prostu produkt i możecie sobie te pomadki ustawić w kolejności tam kolorystycznej, jak Wam pasuje. Moi kochani, jeśli jesteśmy przy takich produktach, nie wiem, typu kredki, nie kredki, może przejdźmy do oczu, a jeśli, wybaczcie, a jeśli mówimy o oczach, to w tym miesiącu bardzo często używałam właśnie kredki, kredki z Benefit, która no już jest jakiś czas w mojej kosmetyczce, no ale ja mam zazwyczaj tak, że, mm, że czymś się zachwycam, używam, potem rzucę w kąt i zazwyczaj wracam do, do danych rzeczy po jakimś czasie. No i właśnie wróciłam do tej kredki, jestem z niej zadowolona. Ja zazwyczaj używam ją właśnie na linię wodną lub też do rozjaśnienia, rozjeś-, no widzicie, będę się plątać, rozjaśnienia okolicy, rozświetlenia tutaj pod łukiem brwiowym. Dla mnie fajny produkt, nie był tani, bo kosztowała chyba koło dwunastu funtów. Ja ją kupiłam na lotnisku, na strefie bezcłowej. Moi kochani, dwa mm, tusze, dwa tusze do rzęs, które w tym miesiącu podbiły moje serce. Z tego względu, że właśnie wypracowałam sobie nowy system. System, który pewnie dla wielu z Was jest znany. Natomiast mamy tutaj dwa tusze.
Tusz z firmy Makeup Academy, który kosztował całe dwa funty, prezentujący się w ten sposób. On bardzo przypomina Illegal Lash z Maybelline. Natomiast co Wam chcę powiedzieć, jest to tusz, który bardzo fajnie wydłuża rzęsy. Nie wiem, czy to ze względu na szczoteczkę. Szczotka nie jest jakaś wybitna, z tym, że jest zagięta, ale naprawdę bardzo ładnie te rzęsy wydłuża. Natomiast jeśli chodzi o tusz Colossal Volume Express Smoky Eyes Maybelline, ten właśnie z takim ogniem, jest to tusz, który znowu pogrubia rzęsy. Więc ja używałam ich zazwyczaj razem i ten duet spisywał mi się bardzo dobrze. Myślę, że, że to dobry pomysł i będę w ten sposób kontynuować. Moi kochani, rzecz, o której warto wspomnieć, o której obiecałam Wam zrobić recenzję osobną. Wiem, że już po prostu mój stryczek jest coraz ciaśniejszy, ale naprawdę jakoś nie mogę się zebrać do tej recenzji. Tak jak powiedziałam, jeśli odpowiada Wam wypowiedzenie się dłuższe, analiza tego produktu, to jak najbardziej mogę to zrobić. Natomiast jeśli chodzi o wklejanie zdjęć i tak dalej, no to troszkę mi zejdzie. Słuchajcie, produkt, o którym chcę powiedzieć, to jest to serum, serum z firmy L'oreal. Serum, które ma nasze rzęsy wzmacniać, zagęszczać, powodować ich wzrost. I robi to wszystko, robi to świetnie. Ci, którzy oglądają mój kanał, wiedzą, że ja swoje rzęsy naturalne straciłam i, i po prostu no, znalazłam tą opcję jakby pod, no matko, odżywienia tych rzęs, poprawienia ich kondycji i tak dalej. I myślę, moi kochani, że ten produkt działa. Nie wiem, czy, czy widzicie, jakie mam w tym momencie rzęsiska. Nie są one jeszcze tak, tak duże jak te, które miałam przed zabiegiem przedłużania metodą jeden na jeden, ale już powoli dochodzę do, do wyglądu naturalnego tego poprzedniego swoich rzęs. Moi kochani, jeśli jesteśmy dalej przy produktach kolorowych, to chciałam Wam powiedzieć również o rzeczy, o paletce, do której wróciłam właśnie niedawno. Jest to paletka, którą ja zakupiłam na eBayu. Paletka róży, która, wybaczcie, jest troszkę brudna. Róży prezentujących się w ten sposób. Są to Róże, które ja zamówiłam na eBayu, bardzo fajne, naprawdę mega napigmentowane. Ja Wam zrobię może słoczyki prezentujące się w ten sposób. Słuchajcie, oczywiście nawet można użyć tychże róży do, nie wiem, cieniowania, do blendowania sobie na powiece i również się sprawdzą. Co się zaś tyczy pigmentacji, no to wiadomo, trzeba z nią uważać. Ale moi kochani, tutaj macie słoczyki po przeniesieniu na dłoń, więc wydaje mi się, że pigmentacja jest naprawdę spora. A ja za tą paletkę dałam tak naprawdę groszowe sprawy, niewiele, a z racji tego, że idzie wiosna, to postanowiłam troszkę właśnie bardziej wprowadzić kolor na mojej twarzy i jestem zadowolona, że do tej palety wróciłam. Moi kochani, jeśli chodzi o twarz, produktem, który królował, był podkład z firmy L'oreal. Ja tego podkładu nie używam bezpośrednio samego. Zazwyczaj mieszam go sobie z kremem B B i mieszam go również z kremem z filtrem przeciwsłonecznym, ale mimo to mogę powiedzieć, że jest to produkt świetny, ponieważ ja już miałam w swojej kolekcji mnóstwo, mnóstwo podkładów i większość z nich mnie właśnie przesusza. Natomiast ten oto podkład wydaje mi się, że jest naprawdę fajny dla skóry suchej. Moi drodzy, jeśli jesteśmy przy kolorówce, to chciałam Wam również powiedzieć o cieniach, cieniach do powiek, do których wróciłam, których używałam więcej w tym miesiącu, a mianowicie jest to tutaj taki właśnie kolorek, jeśli będziecie widzieć, prezentujący się tu. Pewnie dla Was to nie jest widoczne, ale ja oczywiście zrobię Wam swatcha. Jest to bardzo fajny złoty cień, taki troszkę wpadający w taki limonkowy, bardzo fajny. Cień oczywiście macie tutaj. Jest to produkt, który ja zakupiłam w Asdzie. Są to właśnie te cienie z Asdy, te okrągłe. Ja sobie go wykupiłam. Wykupiłam, oczywiście go kupiłam. Wytopiłam do paletki. Dla mnie świetną sprawą jest to, że pasuje właśnie do paletki magnetycznej z Inglota. I cień ten, nie wiem, kosztował groszowe sprawy. Wydaje mi się, że nawet może koło funta lub funt dwadzieścia, a pigmentacja jest naprawdę w porządku. Jeśli chodzi o takie cienie, które również często na mojej powiece występowały w tym miesiącu. To był to cień Naked Lunch. No widzicie, naprawdę tracę głos. Cień Naked Lunch, który tak naprawdę, ja Wam zrobię swatcha obok, pigmentacją wcale nie, nie przebija, że tak powiem, tego z Asdy, więc to jest Shroom, nie Naked Lunch. Uuu, wybaczcie, nie wiem, czy powiedziałam poprawnie. Jest to cień Shroom, Shroom z firmy M A C. Ja, żeby Wam może udowodnić, jest, udało się, bo zazwyczaj to po prostu psuje wszystkie cienie. Prezentujący się w ten sposób, jeśli chodzi o pisownię, już Wam pokażę. I cień ten tak naprawdę no, był moim ulubionym, natomiast jeśli zrobię sobie analizę cieni, cieni Maca i nie wiem, Natural Collection, Inglot lub też właśnie tego z Asdy, zaczynam po prostu uważać, że no, cienie z Maca wcale nie są takie wow, no ale jednak nadal występują w moich ulubieńcach. Jeśli chodzi o ciemniejsze cienie, to prezentujące się tutaj cień, który przypuszczam już Wam pokazywałam. Jest to taki ciemny cień z firmy Natural Collection i tutaj go macie zaraz za, za cieniem Shroom. Bardzo fajny. Zazwyczaj właśnie mm, używam tych cieni, jeśli chodzi o taki bardziej naturalny, neutralny makijaż. Natomiast jeśli mówimy o takich produktach bardziej kolorowych, to moi kochani, wróciłam do cienia z firmy Inglot. Wybaczcie, ja niestety nie mam, nie mam numeracji i nazwy tego cienia, z tego względu, że ja już jakiś czas temu wytopiłam go do paletki, ale na pewno kojarzycie te takie podłużne, kwadratowe, podłużne, <laughs> prostokątne cienie. Jest to taki właśnie fiolecik. Ja Wam zrobię swatcha. Tutaj akurat widzicie Inglot jak najbardziej spisuje się, jeśli chodzi o pigmentację. Więc był to cień, który często gościł na mojej powiece. I chciałam Wam również powiedzieć o cieniu. Cieniu, który ym, naprawdę jest fajny, a pochodzi z podróbki. Podkreślam, wiem i zdaję sobie z tego sprawę. Kupiłam specjalnie z ciekawości, żeby sprawdzić i porównać oryginalne cienie Maca i cienie nieoryginalne podróbki. Natomiast ja jakiś czas temu zakupiłam sobie właśnie taką oto podróbeczkę cieni Maca. Ale co mnie tutaj urzekło w tym miesiącu, to jeden konkretny cień i ja oczywiście Wam pokażę, który. Tak prezentuje się paletka. A cień, który naprawdę bardzo mnie zachwycił, jest to taki oto cień. Ja zrobię Wam swatcha, szczerze to nie wiem gdzie, ale może tutaj. I zobaczcie, tu ten właśnie podłużny, taki fioletowo-niebieski cień. Tu go macie. Cienie są nieoryginalne, ale naprawdę pigmentacja jest świetna. Więc jeśli, nie wiem, nie przeszkadza Wam to, że nie są to cienie oryginalne, możecie jak najbardziej je zakupić na eBayu. Wiem, że te paletki są dostępne i warto szukać. Ja myślę, że nie dla każdego ważne jest, czy to jest Inglot, Kobo, nie wiem, czy jakaś inna marka. Czasem po prostu kupujemy cienie ze względu na kolory, na pigmentację. Mnie osobiście bardzo ten cień przypadł do gustu w tym miesiącu. Moi kochani, i trzy rzeczy, trzy rzeczy ostatnie. Ja jak zawsze się rozgadam. Pozdrawiam, Zosiu. Jedna z moich subskrybentek po prostu, no nie jedna, teraz to wiem, że więcej, uwielbia długie filmiki, przy których może się zrelaksować, więc mam nadzieję, że kolejny relaks dla Was. Słuchajcie, jeśli chodzi o takie produkty, no można powiedzieć pielęgnacyjne, to na pewno będzie to woda termalna z firmy Avene, która właśnie, wydaje mi się, poprawiła stan mojej skóry. Ostatnio używałam jej znacznie częściej i wydaje mi się, że nie jest ta buzia tak przesuszona. Kolejną rzeczą jest produkt z firmy Boots, produkt, który ma chronić nasze włosy przed ciepłem, ciepłem prostownicy, z suszarki. Bardzo podoba mi się ten produkt ze względu na zapach. Wydaje mi się, że on jest taki, ja wiem, melonowy, arbuzowy, no nie wiem, naprawdę fajny. E, Fajny ze względu na zapach. Wydaje mi się, że włosy po nim e, po prostu szybciej wysychają pod wpływem ciepła. No i ja jestem zadowolona z tego produktu. I ostatnią rzeczą, którą chciałam Wam pokazać, jest Batiste, suchy szampon e, do włosów ciemnych dla brunetek. E, Świetny, świetny zapach, e, właściwości znacznie ma lepsze, barwi, lekko barwi skórę i również włosy, ale mnie to odpowiada. I co Wam jeszcze chciałam powiedzieć, to to, że Wydaje mi się, że efekt tego uniesienia, odświeżenia włosów jest znacznie lepszy właśnie w tych szamponach. Ok, moi kochani, ja Wam ślę jak zawsze gorące buziaki, ściskam wam, Was mocno, życzę dużo słońca i wspaniałej wiosny i ciepła. No i co, do zobaczenia w następnych filmikach. Pa, pa!